That's Nerf, it's the cheap copy version. No idea.
How much are your, on your games?
Pound a disc, or if you buy a few.
How much is this one?
Three pounds.
How much on your D S?
Uh, ten for that.
Ten.
It's not going to charge
I'll take just this one.
Just it.
Yeah.
That's beautiful.
What about P S P?
Uh, five. Well, it's not got a um, battery.
How much is your Nintendo?
With one controller, thirty pounds.
What about just for controller?
That I just want five pounds for.
Would you take four?
No, let me just come up.
What about this console?
Uh, that one, ten pounds for it also.
Mm-hmm. Yeah, I'll take this one.
Thanks.
Some of them fifty p, but the one in still wrapped is a pound.
This one?
Um, you can have it for fifty p.
Yeah, I'll take it. Thank you.
Thank you. Thanks. Thanks a lot.
Thank you very much.
As soon as you got the van done.
Woman.
How much for P S two?
I want, right now, this second, before it's come out the van, I want twenty quid for it.
Mm.
How much for we?
Same again, twenty quid. I have games with it as well.
How much for P S P? Will be same.
It's just the same, as it's just come out the, yeah, it's just the same as it's come out the warehouse.
Yeah.
How much on your game?
Four pounds.
No.
Cztery funty.
Yeah.
Cztery funty. Wezmę sobie. Thanks.
Right. Um.
No. Masz jakiegoś Deus Exa.
How much for this one?
Dlatego to jest.
Game is in there.
Side by side. No, coś white.
Ah, the white
Adapter. Shadow Fighter.
That there you go.
That one is for
It's for the it's for that.
for this one.
Mega, yeah.
Ah. Uh, uh, yesterday I bought, but I am not sure. Uh, ah, it's for this one. Yeah, I need for this uh, first one.
The Mega Drive one.
Yeah, it's
Yeah, I'll have a look. I'll have.
Mega Drive one.
it's different one. Yeah, yeah,
Yeah, it is. Yeah, that, that's got that's got like the yellow. It's always yellow at the end, whereas the other one isn't.
yeah.
Amiga.
Ah, okay. Ah,
No.
Mm.
Right.
Ta Amiga pięćset
Yeah, there's some more Amiga games on there.
Czas na przegląd tego wszystkiego, co dzisiaj udało się zakupić na targu rupieci. Z dość daleka wypatrzyłem tego metala na P S jeden. Jest, no można by powiedzieć, że komplet. Niestety została wytargana część okładki z instrukcji. Nie wiem, co tu się działo, ale przynajmniej, przynajmniej ten środek się zachował, ta rozkładówka. Nie jest tragiczny stan tej gry i jakimś cudem tamto się pojawiło. Nie wiem, czy nikt tego nie widział, czy co. Tyle ludzi tam się kręci zawsze. I akurat mi udało się na to natknąć. Kolejnym zakupem było G B A Game Boy Advance S P w takim oto bagu. Zobaczmy, co tutaj się dokładnie skrywa, bo jeszcze nie miałem okazji przejrzeć całej tej zawartości. Tak, mamy tutaj pokrowiec na konsolkę G B A S P. Niby skóra, powiedzmy, niby skóra. Takie coś tu mamy. Słuchawki. Słuchawki jest w ty-, są w tym komplecie. Ładowarka samochodowa z całkiem długim przewodem. Raczej dobrej jakości to się wydaje być. Play on. Coś takiego. I sama konsolka w nie najgorszym stanie. Jest troszkę rysek, ale nic takiego poważnego. Jest totalnie rozładowana. Jeszcze nie miałem okazji nawet sprawdzić, czy uda się to podładować, czy bateria może już jest na padnięciu, ale nie jest to model sto jeden, jest to model A G S zero zero jeden, czyli z tym nieco gorszym wyświetlaczem, ale fajnie, tribala nie mam, nie mam tego modelu w kolekcji, tak więc tutaj wpada kolejny G B A. W dobrej cenie to udało się zakupić. I są tutaj pudełka, ale nie wiem, czy tu są jakieś gry, bo nawet nie miałem czasu tego przejrzeć. Zobaczmy, co tutaj się skrywa. Ten pokrowiec, no, nie jest najgorszy. Tu chyba coś jest. Jest Spyro dwójka.
Season Flame, o ile dobrze widzę. Wersja europejska. Tak, jest wybity numerek, tak więc oryginałek. Ok, kolejna gra, czy puste pudełko? A jest tutaj Salt Lake dwa tysiące dwa Olimpiada. Też coś mamy. SpongeBob, Nemo i Monster Incorporated. Tu chyba puste? Tak, tu jest puste pudełko. No dobra, taki mały zestaw. Nie najgorzej, nie najgorzej powiem. Za dziesięć funtów to wszystko. Dalej u tej samej gościówy udało się zakupić P S P. Niestety nie ma baterii, z tego co powiedziała, ale i tak jak za pięć funtów to jest naprawdę dobra okazja. Tu chyba nie ma żadnych gier, same pudełka, bo to takie bardzo lekkie jest, to od razu można wyczuć. Pudełko, pudełko. No dobre na przechowanie płytki U M D. Nie najgorsza rzecz. I zobaczmy, jak tutaj się to ma. Powiem Wam, że wyświetlacz jest całkiem ok. Model dwa tysiące trzy. Tak. Nie z tej strony otwieram klapkę. Nie ma tu żadnych śladów po wylewie baterii czy coś. Chociaż wiem, że te baterie lubią napęcznieć, ale myślę, że da się załatwić baterię. Może sprzęcik będzie na chodzie. Podłączę ładowarkę, mam tam jakieś baterie zastępcze, to sobie to już sprawdzę na spokojnie. Tak więc jest P S P zakupione w cenie pięciu funtów. Całkiem dobry okaz, bo jak mogliście zobaczyć na tym materiale, Szaber tam wypytywał się o konsolę P S P jakiegoś gościa i on powiedział, że chce dwadzieścia funtów. Za kolejne pięć funtów udało się zakupić kolejny kontroler do GameCube'a w kolorze, którego tego takiego kolorku kontrolera jeszcze nie mam. No co tydzień praktycznie uda mi się, udaje się zdobyć jakiś kontroler do GameCube'a. No w sumie tydzień temu konsolę się załatwiło. No bardzo dobra cena moim zdaniem. Tak więc tutaj bardzo fajne znalezisko. Po raz kolejny. Za pięćdziesiąt pensów udało się zakupić grę Mafia trzy na PlayStation cztery. Sama płytka bez inst-, bez okładki, bez pudełka. Dalej mamy zakupione za cztery funty Red Dead Redemption dwa na Xbox One. Gra jeszcze tam jakąś wartość ma, więc w razie czego można to oczywiście, yy, można powolutku zbierać gry na kolejne. Są dwie płytki, bo sprawdzałem.
Na kolejny jakiś kredyt w sklepie C E X. Tak więc tutaj jak coś powolutku można budować nowy kredyt. I u tego gościa, który zazwyczaj sprzedaje nam retro, udało się nabyć kilka rzeczy w cenie piętnastu funtów. Przejrzyjmy to sobie. Czekajcie, tylko może tu się zrobi trochę miejsca, bo jednak troszkę tego jest. Te gry na bok. Po funcie sprzedał mi kilka pustych pudełek ten gościu. Mamy tutaj do Nintendo sześćdziesiąt cztery pudełko, to znaczy do gry Carmageddon. Myślę, że to się da załatwić w bardzo łatwy sposób ten tytuł i uzupełnić tego boksa. Też coś ciekawego. Oczywiście jak są pudełka w dobrych cenach, to zgarniam. Dalej mamy też pudełko wraz z instrukcją do gry Soul Reaver Legacy of Kain. Jest instrukcja, ta książeczka reklamowa, karta rejestracyjna, pudełko rozwalone. I tutaj w tej edycji jest ten lenticular cover, to znaczy ta trójwymiarowa okładka. Bardzo fajnie. A tak się składa, że nie mam tej gry, a tym bardziej chyba trudno natknąć się na tą okładkę, tak więc z czasem płytkę się załatwi i będzie, będzie fajny komplecik. Kolejne pudełko też za funta mamy tutaj do Dreamcasta grę, to znaczy pudełko wraz z instrukcją Mortal Kombat Gold. Dobrze się to zachowało, pudełko nie jest poniszczone. O, coś się źle domkło. E, tak więc co, bardzo droga gra, fajnie mieć pudełko, może kiedyś natknie się człowiek na samą płytkę. Tak więc też za funta fajne znalezisko. I za kolejnego funta u tego gościa udało się zakupić grę Ray Crisis na PlayStation jeden. Bardzo drogi tytuł z tego, co mogłem zobaczyć. Na eBayu żądają sobie za kompletną edycję, no mam tylko płytkę i instrukcję, jakieś czterysta złotych. No chore pieniądze chcą za tą grę. A tu za funta taki fajny wyryw. Płytka jest w całkiem przyzwoitym stanie, tak więc nie można narzekać. Dalej mamy tutaj Visual Memory do Dreamcasta. Niestety bateria pudełkowa, edycja wraz z instrukcją. Bateria wydaje się być wyczerpana, tak więc to sobie podmienię, a zwykła C R K dwadzieścia trzydzieści dwa. Spoko. Zgarnąłem to, ponieważ ja mam jakąś nieoficjalną kartę, tą pamięci do Dreama. Tak więc tu w końcu wpada oryginał. Mam nadzieję, że jest na chodzie.
I to wraz z tymi dwoma grami na Master System. Za te trzy rzeczy zapłaciłem dziesięć funtów. Mamy Cyborg Hunter na Master System, kompletne, w bardzo dobrym stanie. Ok, taka gierka. Powiem Wam, że w Ceksie nie mają tego tytułu, chociaż tam jest bardzo tanio wyceniona ta gra, ale nie mają ani jednej sztuki, więc na eBayach kolesie żądają za tą grę ile tam chcą, mogą zawołać, ale to jest bardzo unikalna gra, również w Ceksie nie ma ani jednej sztuki i też tam to stoi, powiem Wam, że dość wysoko, coś około trzydziestu funtów, a z tego faktu, że tam nie ma ani jednej sztuki na stanie tego Psychic World, to na eBayu najtańsza kompletna edycja tej gry, taki komplecik jak ja tutaj posiadam, to widziałem za sto funtów, najtańszą kopię. Bardzo dobra gra, muszę przyznać. I tutaj powiem Wam, że to był strzał w dziesiątkę ten zakup. Wiedziałem, że to jest bardzo droga gra, ale nie zdawałem sobie sprawy, że aż tak, jak oni to tam wycenili. Tam jest zaledwie kilka sztuk. Jeśli chodzi o komplet, no cartridge, chyba sam cartridge oni chcą sprzedać za pięćdziesiąt funtów na eBayu, no to bardzo chora cena. A tutaj w sumie wyszło to za jedną grę i za tą, za, za tą grę, za tą grę i za tego memoraka do Dreama dziesięć funtów. Tak więc u tego gościa bardzo dobre okazje są. Oczywiście tak troszkę już można by powiedzieć po znajomości nam to sprzedaje, mi i Szaberowi. No i co? Tyle tego wszystkiego udało się załatwić dzisiaj. Widzieliście mniej więcej na filmiku, jak to się prezentują te nasze łowy gier. Starych gier, nowych gier, konsol, sprzętów, akcesorków i tak dalej, i tak dalej. No szkoda tylko, że tą kamerkę, którą posiadam, tak słabo rejestruje, no ale może z czasem kiedyś załatwi się coś konkretnego i te materiały będą wyglądać o wiele, wiele lepiej. Ja się żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć!